Nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, ile dobra w twoim życiu zacznie się dziać w momencie, kiedy pokochasz siebie. Kiedy pokochasz najważniejszą osobę w twoim życiu. Kiedy zrozumiesz, że wybieranie siebie każdego dnia to twój obowiązek, to twój priorytet. To coś, co nie powinno w żadnym wypadku być dla ciebie dziwne, inne, niepasujące. To jest historia o tobie. Twoje życie jest historią o tobie, nie o innych. Nie o tym, co dzieje się wokół ciebie. Nie o, o zajmowaniu się ludźmi wokół ciebie i służeniu im. Twoje życie jest o tobie i twoje życie jest twoje. Więc dlaczego tak łatwo o tym zapominasz? Dlaczego stawiasz siebie na szarym końcu? Dlaczego potrzeby innych są ważniejsze dla ciebie niż twoje własne? Ja rozumiem, że naprawdę wielu rzeczy nas nie nauczono, ale to nie oznacza, że ty nie wiesz tego, co jest dobre dla ciebie. Ty to doskonale o tym wiesz. Tylko że żyjąc w pędzie, w codzienności, jaką mamy, która jest okej i która jest taka, jaka jest i która jest dobra na dany moment. Jesteśmy tutaj po to, aby przede wszystkim zająć się sobą. Nie wiem, czy Wy też to zauważacie. Jeżeli tak, to dajcie znak. Ale ja doskonale widzę i czuję, jak świat się zmienia. Jak każdego dnia otrzymuję mnóstwo potwierdzeń na to, że jeżeli nie zajmę się sobą, swoim zdrowiem, swoją, swoimi potrzebami, przede wszystkim ja jako swoim życiem, to za każdym razem coś się wykoleja, aby z powrotem naprowadzić mnie na dobre tory, na moją ścieżkę. Za każdym razem, kiedy się od siebie nieświadomie oddalam, to życie znowu, życie, Bóg, znowu daje mi znak, halo, nie tędy droga, kochanie. Ty masz żyć w zgodzie ze sobą. Ty masz obrać swój cel i iść swoją ścieżką.
Przodem do siebie. Nie pod dyktando innych, nie służąc innym, ale tylko i jedynie w zgodzie ze sobą. O tym tak zapom- zapomnieliśmy. Cały świat nas interesuje. To, co się dzieje wokół nas. Zajmujemy się milionem rzeczy, aby nie słyszeć własnych myśli, aby nie czuć własnych uczuć. Boimy się swoich emocji. Aż w końcu przychodzi moment, kiedy, bo nadejdzie ten moment, to jest nieuniknione, kiedy poczujesz takie totalne zderzenie. Zderzenie z tym wszystkim, przed czym przez lata uciekałaś. I doskonale wiem, o czym mówię, bo w moim przypadku było to samo. Latami uciekałam od siebie. Ja zawsze, zawsze musiałam być w towarzystwie kogoś. Zawsze y, moje, moje myśli musiały być czymś zajęte, moja głowa. Y, Ja sama cały czas musiałam się czymś zajmować. Nie, nie mogłam ze sobą przebywać. Nie potrafiłam i nie chciałam. Nie widziałam potrzeby żadnej, aby zatrzymać się chociażby. Zatrzymać się dla siebie, pobyć ze swoimi myślami, zauważyć chociażby, co mi nie służy. Chociażby to. Nie, nie widziałam tego. A może widziałam nieświadomie. Ale zawsze miałam na to wytłumaczenie. Albo to zbagatelizowałam. O historii mojej choroby i moich doświadczeń, jakie do mnie przyszły, już nieraz opowiadałam. I doskonale wiem o tym, że była to lekcja. Przyjęłam tą lekcję, przepracowałam tą lekcję i wyszłam z tego. Tą chorobą było Hashimoto, tak już przy okazji. Choroba autoagresywna. Choroba powstająca na skutek atakowania siebie, nieakceptowania siebie, rezygnowania z siebie. Ale niech będzie dalej tłumaczone, że to choroba, nie wiem, genetyczna, że to choroba z jedzenia i tak dalej. Być może też to się przykłada um, do powstawania Hashimoto. Ale zawsze stanę murem za tym, za tym, że przyczyną jest życie nie w zgodzie ze sobą. I życie nie w zgodzie ze sobą Życie w zgodzie nie, z, życie nie w zgodzie ze sobą postawi cię przed takimi sytuacjami, gdzie albo wybierzesz siebie, zatrzymasz się, pokochasz siebie, zaakceptujesz siebie, albo będziesz cierpieć. A to cierpienie nie jest karą. To cierpienie jest znakiem, bodźcem do twojej zmiany, to jest zaproszenie. I dopóki będziesz uznawać, że ciągle cierpisz, że ciągle coś jest w twoim życiu nie tak, że nie wiem, ktoś się na ciebie uparł, że to jest jakaś kara, karma czy cokolwiek, to zauważ, czy żyjesz w zgodzie ze sobą. Bo zawsze możesz to zmienić. Poprzez to, co wybierasz każdego dnia, kogo wybierasz każdego dnia i jakie decyzje podejmujesz. Czy w zgodzie ze sobą, czy z lęku. Czy z miłości do siebie, czy ze strachu. Pokochaj siebie. Zacznij siebie wybierać każdego dnia. Niezależnie od sytuacji. Niezależnie, niezależnie od okoliczności. Na tym polega życie. Życie w zgodzie ze sobą. I tu jest spokój. I ja też się zapominam. Ja też się często gubię. I ktoś, słuchając mnie, pomyśli sobie, no, ta to już w ogóle mm, przemiana total level, <laughs> nie wiem co. Niczego, nad niczym nie musi pracować. No nie. Każdego dnia. Każdego dnia. I nawet w zapomnieniu, i nawet w, w tym zgubieniu, i nawet w bałaganie czasem i w chaosie. Zatrzymuję się. Po to, by zobaczyć, że znowu się zapomniałam. Że znowu zapomniałam, o co tutaj chodzi. Jesteś najważniejszą osobą w swoim życiu. Nie zapominaj o tym. Po to tu jesteś. Aby być przy sobie, aby słuchać własnego serca, słuchać swojej intuicji. To są tak ciche głosy, że nie zauważysz ich, nie usłyszysz ich w chaosie, nie usłyszysz ich w pędzie.
Zatrzymaj się i posłuchaj tego, co mówi do ciebie serce, ciało, intuicja. I to z początku być może będzie trudne. Być może trudno ci będzie wytrzymać, dłużej nawet niż minutę, naprawdę. Z początku to jest trudne. Ale to jest przepiękna podróż i tu się zadziewają dopiero zmiany. I w tym miejscu zaczynasz widzieć, jakiego bałaganu sobie zrobiłaś przez tyle lat. Ale nie o to chodzi, aby żałować, bo każda sytuacja była lekcją i każda sytuacja jest lekcją i zawsze tak będzie. I bierz z tego, co najlepsze dla siebie i kochaj siebie. Utulam Was i dajcie znać, podzielcie się, czy też zauważacie te zmiany, te cuda i że wszystko zmienia się na lepsze, że zawsze wszystko Ci służy.